Cześć, witam Was w moim podcaście Życiowy Kompas. Z tej strony Martyna Walkowiak, a dzisiaj zaczynamy razem nową przygodę. Będzie to cykl podcastów, w którym porozmawiamy o wszystkim, co naprawdę ma znaczenie. Kiedy chodzi o realizowanie celów, osiąganie sukcesów, ale też, i to chyba najważniejsze, jak nie zapominać o sobie i nie zatracić się w tym wszystkim i znaleźć balans. Pewnie zastanawiacie się, kto to w ogóle mówi i o czym. Tak w skrócie, mam dziewięć lat doświadczenia w branży nieruchomości. Przeszłam już różne etapy, od licencjonowanego pośrednika w obrocie nieruchomościami po działalność w dużej korporacji związanej z branżą deweloperską. Swoją drogą to też będzie na pewno ciekawy odcinek o tym, jak wygląda w realu życie w korpo. Natomiast czuję, że w życiu chodzi o to, by działać na własnych zasadach i o tym właśnie będziemy rozmawiać w tym podcaście. Wszystko, o czym chcę Wam opowiedzieć, pochodzi z moich osobistych doświadczeń, bo przez te lata naprawdę dużo się nauczyłam. Ale zauważyłam też, że nasze podejście do sukcesu, to jak mm, go rozumiemy, bardzo się zmienia, kiedy zaczynamy stawiać na autentyczność. Dążenie do celów to jedno, ale życie w zgodzie z samą sobą to zupełnie coś innego. I to jest temat, który będę poruszać, tak żebyście nie zapomnieli, że sukces to nie tylko wyniki, ale też to, kim jesteś i jak czujesz się w swoim życiu. Dziś porozmawiamy o sukcesie, czym on tak naprawdę jest i jak go rozpoznać i czy w ogóle da się go zaplanować. To pytanie, które przez bardzo długi czas zadawałam sobie codziennie i szczerze mówiąc, im więcej nad tym myślałam, tym mniej byłam <laughs> pewna, co tak naprawdę oznacza sukces. Mam dla Was coś specjalnego. Dzisiaj opowiem Wam, jak zrozumiałam, czym sukces jest dla mnie, jak się zmieniał ten obraz w mojej głowie, ile razy w życiu postanawiałam, że osiągnę coś, a potem to coś okazywało się wcale nie tym, czego tak naprawdę potrzebowałam. Będzie trochę moich osobistych historii, przemyśleń, ale też konkretnych narzędzi, które pomogły mi przejść przez moje życie, planowanie celów i marzeń. Mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie w tej drodze, w moich wnioskach. Tak więc zaczynamy. Początkowo, kiedy zaczynałam swoją drogę zawodową ponad dziewięć lat temu, myślałam, że sukces to będzie po prostu spełnianie oczekiwań innych osób, czyli rodziny, znajomych, szefostwa. Wiadomo, że zależało mi na uznaniu, więc zaczęłam działać według schematów, które wydawały mi się logiczne. Szkoła, studia, praca, a potem może coś jeszcze, kariera w korporacji, może spełnienie zawodowe.
I jak osiągałam te wszystkie etapy, to nie było złudzeń, czułam, że czegoś mi brakuje. I szczerze, długo nie wiedziałam, czego mi brakuje. Myślałam, że może to jest kwestia większych ambicji, może po prostu za mało się staram, ale w pewnym momencie miałam takie poczucie, że nie wiem, kim jestem i po co to wszystko robię. I nie chodziło tutaj o brak celów, bo przecież je ciągle miałam. Te cele były jasno określone, ale coś w nich nie działało. Zaczęłam się zastanawiać, czy te cele są w ogóle moje. I to była zmiana. Zrozumiałam, że sukces to nie jest coś, co można zmierzyć w tradycyjny sposób. To nie są te wszystkie osiągnięcia na papierze, ilość pieniędzy na koncie czy liczba zdobytych tytułów. Bo można zarobić swój pierwszy milion, ale nadal czuć, że to nie jest to, to tak naprawdę nie daje w ogóle szczęścia. I przestałam porównywać się z innymi, przestałam żyć tym, co powinno się zrobić, a zaczęłam pytać siebie, co tak naprawdę daje mi poczucie spełnienia i co daje mi radość i kim ja w ogóle jestem. I wtedy zaczęłam zauważać, że te zwykłe rzeczy i bycie sobą to tak naprawdę prawdziwy sukces. I dotarło do mnie, że sukces nie jest czymś, co jest na zewnątrz. On jest w nas. To jak się czujemy sami ze sobą, to czy żyjemy w zgodzie ze swoimi wartościami. I to była moja pierwsza prawdziwa lekcja o sukcesie, że nie ma sensu dążyć do rzeczy, które są oczekiwane przez innych, tylko warto tak naprawdę planować życie w zgodzie z samym sobą, a nie na podstawie cudzych definicji sukcesu. Dla mnie zrozumienie, że sukces to proces, a nie cel sam w sobie, było bardzo kluczowe. Zrozumiałam, że każdy dzień to mały krok w stronę tego, czego naprawdę chcę od życia i, i co teraz mam. To wszystko jest wynikiem małych decyzji, które podejmowałam każdego dnia i bardzo fajne jest to poczucie, że idę w dobrą stronę. Natomiast droga do sukcesu nie jest prosta. W życiu pojawiają się trudności. Nie mówię tutaj o rzeczach, które mogą Was zaskoczyć, ale o takich wewnętrznych momentach, kiedy ma się dość, kiedy pojawia się myśl, a może to nie dla mnie, może nie dam rady. Natomiast ym, z biegiem czasu ym, wiem, że te momenty są nieuniknione, bo nikt nie ma idealnej drogi do sukcesu i nie ma, nie ma prostych chwil. Myślę, że wszyscy musimy się nauczyć, że porażki to nie jest koniec świata, a również miałam takie momenty i Chyba takim najmocniejszym momentem w moim życiu był, był fakt, kiedy straciłam pracę, mając zaciągnięty kredyt, a zostawiłam w tamtej organizacji swoją tożsamość. I to był początek do, do zmian w moim życiu. Natomiast pokazało mi to jedno, że w takich momentach ym, sukces to także wytrwałość. To momenty, kiedy nie załamujesz się, nie zwalniasz, ale też nie przestajesz działać. Bo tak naprawdę po każdej porażce tak naprawdę człowiek buduje w sobie siłę, a jeżeli wciąż próbujesz, to znaczy, że nie rezygnujesz, a to jest właśnie sukces. Kiedy już zaczęłam rozumieć, czym jest dla mnie sukces, to zaczęłam szukać narzędzi, które pozwolą mi wyjść z miejsca, w którym byłam i zacząć działać. I po pierwsze zaczęłam używać koła życia. Bardzo serdecznie polecam Wam to narzędzie, jest bardzo proste, a pozwala spojrzeć na życie z szerszej perspektywy. I pokazuje ono, jak wygląda życie w różnych obszarach, takich jak zdrowie, praca, rodzina, rozwój osobisty, finanse. I nie zapomnę mojego szoku, jak bardzo zaniedbałam siebie w wielu obszarach. Widząc na tym kole, że tylko tak naprawdę trzy kawałki pizzy są, a reszta jest <laughs> zerowa. I zaczęłam nad tym działać. Drugie narzędzie, które również pomogło mi w rozwoju zawodowym i osobistym, to test Hartmana. To test osobowościowy, który pozwala lepiej zrozumieć, jak podejmujemy decyzje i dlaczego w pewnych sytuacjach działamy w określony sposób. Wyniki pokazały mi, że potrzebuję jasnej struktury, konkretnych celów i planów, bo inaczej zaczynam się gubić. I ja trochę jestem taką panią tabelką, panią kalendarzem, notatnikiem, bo nie wyobrażam sobie dnia bez, bez listy rzeczy do zrobienia, ale dzięki temu e, mam wypracowany system, który daje mi poczucie kontroli nad moim życiem. Poczułam, że jeżeli mogę stworzyć sobie konkretny plan i rozbić swoje cele na małe kroki, to wszystko staje się bardziej wykonalne. I kiedy macie plan, ale nie czujecie się z nim dobrze, to wiecie, że coś jest nie tak. Więc to wszystko prowadzi do tego, że tak naprawdę warto znaleźć narzędzia, które pomagają nam w rozumieniu siebie i w pracy nad sobą, bo każda mała decyzja, niezależnie czy jest to decyzja związana z pracą, czy życiem osobistym, powinna być zgodna z tym, kim naprawdę jesteśmy, a nie z tym, czego powinniśmy chcieć.
Teraz może przejdźmy do konkretów, bo czasami, żeby zrealizować swoje marzenia, bo uważam, że one się nie spełniają, tylko je realizujemy, to trzeba wiedzieć, jak to zrobić. I z pomocą przychodzi metoda SMART. To akronim, który oznacza konkretne, mierzalne, osiągalne, realistyczne i określone w czasie cele. Jest to coś, co całkowicie zmienia grę. Mówię o tym dlatego, że moje podejście do celów totalnie się zmieniło, kiedy pierwszy raz użyłam tej metody dziesięć lat temu. Zamiast po prostu marzyć o tym, że będę pracować w jakimś miejscu, zaczęłam pytać siebie, co dokładnie chcę osiągnąć, w jakim czasie i gdzie chcę być za kilka lat. Ale musi być to coś, co jest konkretne i mierzalne. I to naprawdę działa. Dobrze rozplanowane cele pomagają skupić się na tym, co ważne, a nie rozpraszać się przy każdej okazji. Polecam także usiąść sobie i to wszystko spisać, ponieważ słowo pisane ma naprawdę niesamowitą moc. Więc zamiast załamywać się, jeżeli coś nie wychodzi, bo tak wygląda życie, to tak naprawdę warto wtedy usiąść i pomyśleć, co muszę poprawić, żeby ponownie ruszyć do przodu. I najważniejsze jest to, żeby te cele były zgodne z naszymi wartościami, bo jeżeli nasze cele są tylko tym, co powinniśmy robić, to myślę, że bardzo szybko stracimy motywację. One muszą odzwierciedlać to, co naprawdę chcemy osiągnąć w życiu. I teraz po tych kilku latach wiem, że sukces to coś, co jest dla każdego z nas inne. Dla mnie to nie tylko realizacja celów, ale sposób, w jaki żyję każdego dnia. Tak naprawdę sukces to jest bycie sobą, ale tak naprawdę, bo myślę, że dużo osób nagina tak naprawdę siebie, swoje wartości po to, żeby gdzieś przynależeć. A dla mnie prawdziwa przynależność to nie jest coś, co można znaleźć w pracy, w statusie, w posiadanych rzeczach. Przynależność zaczyna się wtedy, kiedy jesteśmy w pełni sobą, kiedy nie musimy udawać, kiedy możemy po prostu być tacy, jacy jesteśmy. I zrozumiałam to dopiero po czasie, po różnych doświadczeniach, które zaczęły mi się układać w jedną spójną całość. Takim momentem kluczowym, który dał mi poczucie prawdziwej wolności, była pomoc w schronisku. Zawsze mówiłam, że psy to najlepsi nauczyciele życia i nic się nie zmieniło w tym temacie, nadal tak uważam. Bez słów, bez oczekiwań, one po prostu akceptują cię takim, jakim jesteś. I ta akceptacja bez oceniania, bez prób zmieniania dała mi poczucie, że bycie sobą jest naprawdę wystarczające. I to chyba największa lekcja, jaką udało mi się dostać. Nie musisz niczego udowadniać, jesteś wartościowy po prostu dlatego, że jesteś sobą.
Innym doświadczeniem, które bardzo mocno wpłynęło na moją definicję przynależności, były moje samotne wyprawy w góry. Każdemu z całego serca polecam, bo jest to niesamowity sprawdzian swoich możliwości i też tego, czy jesteśmy w stanie zmienić nasze myśli. Kiedy wchodzisz na szlak, nie liczy się to, kim jesteś w oczach innych, ile masz na koncie, jaki masz status społeczny, kim jesteś w danej chwili, jak reagujesz na to, co cię otacza, jak umiesz się odnaleźć w tej przestrzeni. W górach nie ma miejsca na maski, tam nie ma czasu na udawanie. Możesz tylko iść, czuć, oddychać i wtedy czujesz, że naprawdę przynależysz do tego miejsca, bo jesteś w pełni sobą. I to, co mnie uderzyło, to fakt, że zarówno w schronisku, jak i górach jedyne, co naprawdę się liczy, to autentyczność. Podobna sytuacja ma miejsce we wszystkich akcjach charytatywnych, w których brałam udział, bo tam liczy się tak naprawdę pomoc. I chciałabym, żebyśmy w życiu zawodowym, osobistym i w każdym innym obszarze starali się żyć w zgodzie z samym sobą, bo bez strachu, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, że nie pasujemy do jakiegoś szablonu. I dopiero wtedy będziemy prawdziwie przynależeć do siebie, do ludzi, do świata. Bo prawdziwa przynależność to bycie sobą, a bycie sobą to tak naprawdę odwaga i sukces. Przechodzimy do kolejnej ważnej kwestii, jaką jest balans, bo sukces to balans między ambicjami a odpoczynkiem. Natomiast ja bardzo nie lubię tego słowa. W ogóle cała koncepcja work-life balance zawsze mnie śmieszyła i uważam, że nie każdemu jest ona potrzebna do życia. Może trochę zaprzeczam temu, co wcześniej powiedziałam, ale każdy z Was, kto rozwiąże sobie kolejny test, gdzie będzie ich bardzo dużo, um, który nazywa się Kotwice Scheina, zrozumie, że nie dla każdego głównym motywatorem jest równowaga między życiem prywatnym a zawodowym. I to jest kolejne narzędzie, którym warto się kierować w swoim życiu, bo jeżeli nie potrzebujemy tak mocnej równowagi i tak dużego bezpieczeństwa w miejscu pracy, tylko liczą się dla nas wyzwania, kreatywność i tak naprawdę mm, branżowe podejście, wiedza ekspercka, to będziemy zupełnie inaczej motywować się do naszej pracy. I jest to turbo ważne narzędzie. Myślę, że gdyby każdy sobie zrobił taki test, to od razu by nam się żyło łatwiej i ludzie też by wybierali zawody, w których po prostu są bardziej produktywni i są w stanie szybciej osiągać swoje rezultaty. Natomiast myślę, że wiele osób żyje w ciągłym pędzie i goni za sukcesem, a zapomina o tym, że odpoczynek i regeneracja są kluczowe, bo jeżeli chcemy naprawdę osiągnąć sukces, który jest trwały, no to prędzej czy później um, dojdzie do sytuacji, w której albo nadszarpniemy swoje zdrowie, co ma bardzo często <sighs> miejsce. Ale warto nauczyć się mówić sobie stop, bo ja zawsze miałam z tym problem, bo przecież nie ma czasu na odpoczynek, trzeba działać. Zawsze była ta presja, że sukces oznacza ciągłą pracę bez przerwy. Tylko właśnie przez taki pęd do przodu ja zniszczyłam swoją motywację i zaczęłam się wypalać i w końcu stanęłam w martwym punkcie. I to był taki kolejny punkt w moim życiu, który pokazał mi, że sukces nie polega na wyczerpaniu, bo sukces to równowaga. I to słowo akurat bardzo lubię. I kiedy zaczęłam dawać sobie przestrzeń na odpoczynek, na powrót do, do pasji, do tańca, na wyjazdy w góry, na sprawdzanie siebie i swoich możliwości w górach, to wracałam naładowana jeszcze większą energią i chęcią do działania. I tu nie chodzi o to, żeby brać urlop od razu na tydzień, dwa, trzy, tylko żeby regularnie robić sobie przerwy, mieć czas na refleksję, na relaks, bo to wszystko wpływa na to, jak będziemy realizować nasze cele. Kiedy jesteśmy wypoczęci, pełni energii, to wtedy odpala się kreatywność i jesteśmy w stanie działać skuteczniej i mądrzej. Także pamiętajcie, że ta równowaga to, to jest właśnie sukces i jeżeli znajdziecie rzeczy, które dają Wam radość, aktywności, które pozwolą Wam się zresetować, to to bardzo mocno wpływa na efektywność. Zatem, kiedy już wiemy, jak definiować cele, jak znaleźć równowagę, to myślę, że pora przejść do konkretów, czyli tak naprawdę jak te cele realizować, by naprawdę odczuwać postęp. I mówiłam już o metodzie SMART, ale myślę, że warto też wspomnieć, że kolejnym kluczowym aspektem realizacji celów jest ich rozbicie na mniejsze kroki. Bo to jest trochę tak jak budowanie domu. Nie stawiamy go w ciągu jednego dnia. Zaczynamy od fundamentów, później pojawiają się ściany, ściany nośne, ściany działowe, dach, detale. I każdy z tych etapów jest równie ważny. Ja na przykład zaczynam każdy dzień od stworzenia listy zadań, ale to nie jest lista, która ma na celu zrobienie wszystkiego naraz. Staram się nadać priorytet tym zadaniom, żeby wiedzieć, co tak naprawdę jest najtrudniejsze i najważniejsze w danym dniu i od tego zaczynam, a dopiero później przechodzę do tych mniej, mniej ważnych zadań. Drobne zadania tak naprawdę pozwalają nabrać rozpędu, więc to też motywuje i tak naprawdę jeżeli dla Was będzie łatwiej zacząć od tych prostszych zadań, no to polecam trochę odwrócić tą, tą hierarchię.
Ważne jest to, żeby na każdym etapie śledzić swoje postępy, ale nie porównywać się do innych ludzi, bo to trochę niszczy i spala. Myślę, że w dzisiejszym świecie, w dobie idealnego Instagrama, idealnego życia, które tam ludzie pokazują, ciężko jest y, tak naprawdę spojrzeć na to trochę z boku i zobaczyć, że większość z tych, y, z tych przerysowanych sytuacji to nie jest, to nie jest prawdziwe życie. I porównywać siebie możemy tylko i wyłącznie do nas samych z przeszłości. Trwaliście do końca. Mam nadzieję, że to, o czym mówiłam, dało Wam kilka narzędzi, które pomogą Wam w realizacji Waszych celów i skłonią Was do refleksji. Pamiętajcie o metodzie SMART, o rozbijaniu celów na mniejsze kroki i o dbaniu o balans między pracą a odpoczynkiem, bo to wszystko jest częścią tego, jak osiągać sukces. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że moje przemyślenia i narzędzia, które Wam podałam, pomogą Wam w Waszej drodze do sukcesu, cokolwiek to dla Was oznacza. I do usłyszenia w kolejnym odcinku.